Ja powiem tak, że Heinz przede wszystkim źle trafił. Heinz trafił na okres, gdzie trafił po trenerze Tajnerze, gdzie był taki jakby dołek, nie tylko mój, ale i innych zawodników. I tu, żeby to wszystko wyciągnąć, trzeba było naprawdę niezmiernego przede wszystkim chyba doświadczenia. Heinz był młodym trenerem, który odniósł sukces w juniorach. I ja mu niczego nie zarzucam, dlatego że ja wiem doskonale, że to był ciężki orzech do zgryzienia. I on podjął się czegoś, co było bardzo trudne. A mimo to wniósł bardzo dużo.
Ja pamiętam, że wręcz było tak, że na tyle zmienił to szkolenie, na tyle zmienił to, to wszystko, że jak on odchodził, to bałeś się trochę tego Lepisto.
Czy ja na pewno się bałem, ale z drugiej strony usłyszałem coś, co jest bardzo ciężko powiedzieć innemu trenerowi. I tu jest też właśnie bardzo wielki szacunek do, do Heinza. On podeszedł do mnie i mówi: Adam, mówi, jestem spokojny. Dostałeś najlepszego trenera, jaki jest na świecie. I wtedy mnie już całkowicie to uspokoiło.